No, deusiki się pasą. Będą się paść za chwilę. Taka łąka. Idziemy na wykopeczki. Do pierwszego dołeczka. Monika tam się cieszy. Co, mam przyjść do ciebie?
Praktycznie nic nie widać.
A co tam masz?
Nakopałam.
Nakopałaś się i wykopałaś? Czy mogę twoją monetę wziąć do ręki?
Możesz.
Dziękuję. Słuchajcie, jakiś helerek będzie. Monika helerka dorwała. No, cztery helery chyba. Tak to wygląda. Jakby czyszczę, wiadomo, jakie zdjęcie dorzucimy. Jeśli będzie czytelne. Kratki, żuwol. Sygnał siedemdziesiąt siedem. O. Kurde, wszystkie sygnały głęboko. Jest coś tutaj. O, taka szlaka. Cholera wie, co to było.
No nie, nic na tym nie ma raczej. No, słuchajcie, to nie była ta szlaka, tylko to była kulka. Zobaczcie, pierwsza kuleczka dzisiaj jest. Idziemy. Tak ci pomogę. Nie masz obrączki czasem znowu? Hmm? Czekaj. Coś mi tutaj nie pasuje, pani. Jo. To jest tutaj? To źle namierzyła. Zamknięte. Zobaczcie, coś tutaj. Spokój się. O, proszę. Niki znajdka. Niby blaszunia. A to jakieś okucie było z czegoś. Zobaczcie. Zabieramy. No nie wiem od czego, ale jest. osiemdziesiąt pięć. Kurde, wykopki z muzyką, masakra. Co tym razem? Tym razem była sobie kłódka. Ale była. No, sygnał wysoki, dziewięćdziesiąt dwa. Zobaczmy, weźmy to na żywo. A już będzie coś ciekawego. Ciekawy kapsel przykładowo. Jakaś ciekawa puszka. Wziąłem od Moniki szpadel, bo Monika sobie nie radzi z tym, bo jest twardo.
Czy jest coś tutaj? Już patrzymy. Tu się tylko dokopać. Ja pieciu. Będę musiał jeszcze inny szpadel kupić. Drugi, bo ten jest beznadziejny. Co to? Co to jest, kurde? Co to jest, co to było, słuchajcie? Kurde, jakby zamknięcie z walizki? Nie. Gdzie samochodzik? Samochodzika mamy. Proszę bardzo. A jak jest samochodzik, to pozdrawiamy brodatego zbira. Mamy bum buma, jak on to mówi. Dobra, to jedziemy dalej. No słuchajcie, tam gdzieś z tyłu chyba Monika chodzi za mną gdzieś tam. Ja tutaj wykopałem sobie. Zobaczcie, mamy janczarka, no ale no niestety nie jest cały. Szkoda, bo fajny fancik. No nic, idziemy dalej, szukamy całego janczarka. Idziemy do Moni, Monia się śmieje, że jakiś łańcuch znalazł. Mam nadzieję, że nie złoty, nie? Bo ostatni raz na wykopki jedzie. Co tam masz?
Łańcuszek pozłacany.
Tak? Pokaż ten pozłacany łańcuszek.
Piękności. Zobacz.
No co wy na to, zobaczcie, no. Świeżak i takie łańcuchy kopie. Ja się nie śmiej, bo ciebie jest przykuta do grzejnika.
Aha.
<laughs> Fajnie, tutaj dzwoni. Trzeba kopnąć, słuchajcie. Dzwoniło na siedemdziesiąt pięć. Zobaczmy. Dobra. Nie wiem, czy tam słyszycie muzykę w oddali. Dzisiaj w Niemczech jest Dzień Ojca. Jest to dzień wolny od pracy i imprezują. Imprezują i piją browara. A my tutaj mamy tylko amelinium. Amelinium, tego się nie pomaluje. Dobra. Tata kąpie. <laughs> Kopie i tańczy.
Muzyka leci, czemu nie? Monia, jak tam? Będzie taniec gogo? Nie. Masakra. Kochani, no co to? Łączka łączką. Ale mało. Mało fancików tutaj wychodzi, naprawdę. Nawet śmieci za wiele nie ma. Ale miejscówka jest fajna. Zobaczcie sami. Jeszcze trochę i będziemy kończyć. Tutaj sobie leży. Już patrzymy. Co to za maleństwo. Też będzie jakiś fenol chyba. Słuchajcie, wyczyszczę i zaraz jestem. O, słuchajcie, to będzie chyba jakiś helerek. Zajechany, zjedzony przez ziemię. Chyba tysiąc osiemset któryś rok. No zobaczymy, co z tej monety da radę wyciągnąć. No szkoda moniaka. A tutaj zobaczcie. Cóż to za jedna. O, coś ciekawego będzie. I to nawet bardzo. Nie wiem, czy taką monetę już znalazłem, czy nie. Sorry za wiaterek. Nie wiem, czy taki heler nie będzie. Nie wiem, trzeba czyścić. Trzy helery chyba. O, fajnie, fajnie. Wysycha monetka. tysiąc osiemset. Ale który do końca wam nie powiem. No ale jest superancko. A więc tak. Tutaj moneta? Nie. Kochani, to jest guzik, ale komplecik, zobaczcie, fajnie. Cieniutki. Bo cieniutki, ale łóżko się zachowało. Fajnie wygląda. Cieszy, pakujemy. No i mamy tutaj monetkę kolejną. Słuchajcie, czy guzik? Nie, moneta zajechana. Totalny zajazd. Szkoda.
No jest kolejny moniak. Jakiś cieniutki. No też bez szaleństwa. Dużo ludzi chodzi, kręci się, pyta co robię. Nic nie robię, w nosie dłubię. Dobra. Ups, wyostrz. Idziemy dalej. Tu. Piękności. Noga od garka średniowiecznego. Zobaczcie, jaka fajna, duża. Mega strzał. A co tutaj patrzysz?
Patrzę.
Idź kopać, a nie tam patrzeć. Kibic. Fajne, nie? A chodziłaś tutaj.
Ja tutaj nie byłam.
Nie? Dobra. Oddawaj moje. Dziękuję. No i tutaj słuchajcie, na do widzenia. Guziczek. Zajazd. Gładziutki. Nie wiem, gdzie są te wszystkie fajne fanty. No, ale łąkę żegnamy. Będziemy uciekać za chwilę. No kochani, my już przy aucie. Co tu Monika wykopała? Żeście widzieli tak samo na filmie. To do złomu nie ląduje. Łańcuch, gdzie masz krowę?
Nie powiem.
Gdzie jest krowa? Dobra, ja, tak? Parę śmieci tutaj, zobaczcie. W wiaderku parę śmieci jest. No, nawet śmieci za wiele nie było. Co tam masz ciekawego jeszcze? No, tutaj jakiś kolorek ma. No i co to? Ta to była plomba, tak? Co? Kawałek ołowiu, coś. No i to monetę na starcie, tak? Co wykopałaś?
Mhm.
Gdzie ty ją masz?
Nie wiem.
Zgubiłaś.
Nie.
To idź szukać. Tutaj. Ten helerek tutaj. Helerki. No, słuchajcie. O, tysiąc osiemset osiemnasty. Fajnie. Dobra, my kończymy, my się z wami żegnamy. Monia.
Do następnego.
O, na wykopki pojedzie ze mną znowu. Dobra, na razie, pa, trzymajcie się.